Cześć, ja jestem TyenTNT, a to jest Gothic trzy. <laughs> Lag, oczywiście. No, ale ja nie o tym. Powracamy, powracam w kolejnym odcinku, już trzecim. W poprzednim ruszyliśmy wraz z naszym przyjacielem Gornem z Ardei, by ostrzec, nie ostrzec, tylko donieść buntownikom o tym, że Ardea jest już wolna. No co, no to nie będziemy marnować czasu i lecimy do przywódcy mm, buntowników. On mi tu wygląda jakiegoś pakera, to może powiedz, co się tu dzieje.
Musisz bardzo uważać tutaj. Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
A tam orkowi zwiadowcy. Nieważne. Ja wiem, ja wiem lepiej. <laughs> Mam iść do piekary. No, przestań się lagować. Jesteś tylko Gothic.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Ja tylko zbieram grzyby. A, miałem nie zbierać, sorry.
Nie masz nic do roboty?
Taki niemiły dla mnie. Jeszcze mnie tu nie lubią. A to się zmieni. <laughs> Hmm. W sumie mam, trochę, mam jeszcze trochę czasu, co będę tak szedł prosto. Co tu się dzieje? Mag. Wygląda na maga. Nie wiem, jak wy to uważacie. Sebastian. Cóż.
Co?
Pogadajmy.
Ach tak, ja... Czym mogę ci służyć?
Tak, tak, nerwowy. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Mmm, alchemik. Powiesz mi coś o alchemii?
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie.
Tak, tak. Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Chętnie, jeśli dostarczysz.
A właśnie, zebrałem z roślinki.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Narzekali się, że jestem zielarzem, ale zebrałem.
Rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinien...
Oto twoje.
Oto twoje rośliny lecznicze.
Wspaniale. Teraz mogę się z tobą podzielić moją...
No cóż, jeszcze tu było... Miał jakiegoś questa związanego z tymi...
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu.
Jakimi? Ognistymi czy...
Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię run.
krwistymi? Nie, w dwójce były krwiste puchary. Ognistymi.
Ta szata...
Czemu?
Wie... wie...
No i on mówi, że magowie, którzy
Co te?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przy...
powrócili, badają starą magię i dążą do zgromadzenia wszystkich ognistych pucharów.
Według legend zupełnie nie...
Naucz.
Kurczę, nie to. Nie wiem, czy być magiem. Może wy, wy zdecydujcie w, w komentarzach.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnej.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnicę tych ruin.
Yy, czy chcecie, żebym został magiem, łucznikiem czy wojownikiem? Kurde, jak ten masz Bezio wygląda w tej zbroi. <laughs>
Wszyscy żyją.
Super. A, artefakty pradawnych jeszcze
Opowiedz mi.
Ork, gar, je,
tak. No.
Cóż w tych og...
ognis, mów, je, o,
O, i tą, te ogniste puchary, o których wspomniałem. Dobrze, no lecimy dalej. A może jeszcze sobie zrobimy miksturki, skoro umiemy. Ciekawe, czy zostały jakieś roślinki. Całe pięć. Wód. <laughs> Trzy ziela, no okej. Lecimy dalej. Ten mi wygląda na rozgarniętego gościa.
Witaj, nieznajomy. Co mogę dla ciebie? Potrzeb... Mar...
Hmm, paser.
Kim jesteś?
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu. Od Ardei aż po... K- Najbardziej interesują mnie srebro, złoto.
No, mówiłem.
K-
Co robi?
Wiem, jak go zamienić, więc przynosząc mi towary, wspierasz słuszną sprawę.
Ten fa paser, a do tego <laughs> fałszerz.
Skąd bie...
Mamy w miastach, kiedy przy...
Pokaż.
No dobra. Ma trochę kasy, ma trochę kasy. Możemy trochę rupieci posprzedawać. No, halabardę lubię sobie zawsze zostawić. On ma taki fajny bonus, że można sprzedawać szkatułki, puchary po normalnej cenie. A jeszcze biżuterię. No okej. Mam pięć tysięcy. Mogę kupić jakąś tam zbroję.
Zostaw mnie w spokoju!
O kurde, jaki nerwowy. <laughs> O, zardzewiały topór. Wiem, jestem zielarzem, wiem. Z kim by tu pogadać? To jest, to wygląda tu na szefa. Ten, w blachach.
Jesteś tu nowy. W ostatnim czasie.
Tak, jestem nowy. No, nie jestem uciekinierem. Jestem pogromcą orków, kurde. Wyzwoliliśmy Ardea, a wy co zrobiliście?
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy.
Jupikajej, poziom!
Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie.
<laughs> Jestem. No tak, jak już tam nic nie ma co robić, to idą. Rozumiem.
Potrzebuję broni.
Tak jak my.
Chcę broni za to. A.
Niestety nasz... Jeśli...
Ja mam ich wspierać jeszcze.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy.
Tak, tak. Nosi zbroję paladyna.
Nosisz zbroję.
Tak, tam, tak.
Byłem paladynem, zanim orkowie wygrali wojnę.
Tam podrobiony mag, tu podrobiony paladyn. W ogóle super eus.
Walczyłem za króla w ostatniej bitwie.
<laughs>
Po... Teraz jestem zwykłym uciekinierem.
Nie, nie chcę słuchać o wojnie. Mogę wam pomóc?
Jak mo...
Jest. Przejdź. Musimy się przygotować do rewolucji.
Mhm, czyli mamy następny cel. Rewolucja w Cape Dun. Pomyślimy, pomyślimy. A najpierw trzeba ich trochę ogarnąć, bo jak widać nic nie mają. A jeszcze może o coś
Opowiedz mi o tej rewolucji.
W miastach, ale ukrywają się, kiedy nadejdzie, jeśli chcesz nam pomóc.
powiedział o tym.
Jak się nazywa was, wasza wtyczka w Cape Dun?
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w...
Działa w... Mam na... Nie po... Ale...
Tak, tak, taka wtyczka, że go zabili. Jeszcze wśród niewolników działa. Okej.
Nie chcemy tu awantur,
Świetne, wszystko.
A, nowy!
jasne?
O kurde.
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Redon.
Nie rozumiem jego entuzjazmu, naprawdę, nie rozumiem.
Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami.
Nie chcę rozumieć.
Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
<laughs> Dobra, walczycie ze sobą na arenie.
Walczycie ze...
To niestety wysoko.
Tak, gladiatorzy. Jak Maximus. Bezimus Maximus. Dobra. Mm, <laughs> tak wyglądają.
Jak do...
Wyzywa walk.
Tak, wyzywam i koniec.
I to...
Popie... Od... Je.
Nie, nie mogę kopać. <laughs> Wiem, że przewijam, jestem zły z tego powodu.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra.
Przynudzam.
Pokażę ci, jak się posługiwać bronią, jeśli udowodnisz, że jesteś przydatny dla naszego obozu.
<laughs> Ale to naprawdę średnie. Nie te... Epickie... Tak, co miałem zrobić? Broń. Co mam dla was zrobić?
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta, a walczyć z orkami trzeba tak samo często, jak kiedyś.
E, fajne dialogi się zaczynają z orkami, bo oni tak fajnie mówią, tak ła. A tam trzeba.
Jeśli przyniesiesz nam pięć paczek broni, bardzo się przysłużysz na...
Skąd ci wezmę te zrąbane paczki?
Skąd wezmę pięć paczek broni?
Tam, gdzie są orkowie, jest też i broń.
Mhm.
Najczęściej nie potrafią się posługiwać orężem ludzi. Pakują go więc i magazynują.
Rozumiem.
Cie. Nie lepiej zniszczyć albo przetopić. Właśnie na razie nie wydaję punktów nauki. Dlatego, że powiecie mi, w co mam to pakować. Mogę grać wszystkim. A to jest tylko kwestia dla was, co wam się naprawdę podoba. Mogę to zwinąć? Chyba mogę. Wiem, że jestem zły w ogóle. Nie powinienem tego robić. No ale marnuję, to wszystko się tu marnuje i w ogóle. A nikt tego nie zauważy.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No. <laughs> Więc jak mówiłem. No dobra.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Walczymy z kimś na arenie. On tu siedzi, więc chyba chce.
Hej, co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Tak mówiłem. Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak na... Jesteś tu wśród przyjaciół. Potrzebny mi trening.
<laughs> Tak, tak, ja na godnego. Ja cię rozwalę, chłopie.
Spotkajmy się na arenie.
No dobra, zobaczymy, na co cię stać.
Taki mądry jesteś? Wiem, że... Kurde. Skaleczyłeś mnie. Ja opuszczam arenę, ty opuszczasz arenę. Właśnie to jest bez sensu. Dlaczego kiedy on wychodzi, ja opuszczam arenę? No cóż. Musimy się podleczyć. Ja miałem jakiś list. Ciekawe. Czyż nie? <laughs> Tak.
Rozkaz. No. Powinieneś, Cooper powinieneś w końcu zacząć trening bojowy. Javier nie jest zachwycony twoimi postępami, jeszcze trochę każe ci ochraniać drwali. No przydałoby im się, bo dzikich wędziły.
Następnym razem
No wiem, czy nie był to wymagający przeciwnik? To jest ten list tego biodoka z Ardei. Ludzie z kontynentu są słabi, ale nie wszyscy. No. Pierniczenie o Chopinie, no niestety. Ten, ten list paradoksalnie traktuje o nas. No ale co? A właśnie, dasz mi coś?
Wygrałeś walkę. Dobra robota, masz talent. Jeśli będziesz kiedyś potrzebował towarzysza, który walczył, był...
Tak, talent. Mhm. No, exp zawsze się przyda. Teraz pogadamy z tym kolegą, bo się wydaje...
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Dlaczego?
Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Jeszcze ich doko... Podobno gdzieś na wschodzie jest drugie wyjście.
Jak ich nie zbadaliście, dlaczego ma się zapuszczać?
Niestety, w jaskiniach po wschodniej stronie roi się od bestii.
<laughs> Bo nie wiadomo, czy są bezpieczne. Tak, ten, ten myśl.
Czy tu przypadkiem nie było kiedy...
Możliwe, ale jeśli tak, to nic tutaj od lat nie wydobyto. Znaleźli... Oczyściliśmy.
Tak, super. Czym się zajmujesz?
Czym się tu zajmujesz?
Stoję na warcie. Obserwuję południowe wyjście z Reddock.
Stoi i się opiernicze, rozumiem.
W wolnym czasie trenuję na arenie.
Stoi na warcie, tyłem do jaskini, rozumiem. A z tamtej jaskini może coś przyleźć. Logiczne. Niezmiernie logiczne. Zajmę się tym, się nie bój.
Zajmę się stworzeniami z jaskiń po wschodniej stronie.
Komuś się załatwić inne wdzianko, bo mnie wkurza.
Oszalałeś, przybyszu? Lepiej się dobrze przygotuj, jeśli chcesz mieć jakiekolwiek szanse.
O, przepraszam. Mm, chodź na arenę.
Chcesz się ze mną zmierzyć na a...
Czemu nie?
Walcz ze mną.
Dobrze, ale pamiętaj, że to przyjacielski pojedynek. Spotkamy się...
Oczywiście, tak, przyjacielski. Gdzie jest ta moja fajna muzyka? A jak sobie chodziłem wcześniej, było fajniejsze. Teraz takie...
Przekonamy się, kto jest silniejszy.
Kto ma być silniejszy?
Co za cios!
O kurde, no jak? Przecież się zasłoniłem. Wiem, że przed kłuciem się ciężko zasłonić. Kurde, to alternatywna A S jest naprawdę ciekawe. Te walki w końcu zaczęły być wymagające. Jakkolwiek to nie, zabrzmi, nie brzmi. No ale co? No kurczę, trochę już się zrobiliśmy.
Zostaw mnie w spokoju.
Pasuje sobie posiedzieć i poopiekać kiełbaskę. Całych pięć. Hmm, dziwne, bo, bo tych sierwiadów było chyba mniej, no ale może mi się wydaje. No dobra, przyciągniemy sobie to teraz na pasek.
Nie ujdzie ci to na
Nasz koleżka wstał i się odgraża. A podobno miał być to przyjacielski pojedynek. Jacyś, jacyś oni są niekons- niekonsekwentni.
Niezła walka. Położyłeś mnie bez trudu. Proszę, weź tę miksturę leczniczą.
No, nie powiedziałbym.
Dzięki niej wyleczysz rany.
<laughs> Jakie rany. Proszę cię. Ty, rany mi zadać? Chłopie. No cóż, no trochę dzisiaj zrobiliśmy. Zrobię sobie jeszcze te dwie miksturki lecznicze i możemy... Możemy chyba już kończyć. Żeby nie ten... Żeby was nie zanudzić. No co, dzisiaj sobie trochę powalczyliśmy, co prawda na arenie. Eee, jutro... Albo jeszcze dzisiaj, nie, wydaje mi się, że jutro. Eee, wyczyści, pomożemy takim, takiemu koleżce, wspomnianemu drwalowi. Tutaj chyba on będzie stał. O, tak jest. Powalczymy sobie z agresywnymi dzikami. Przekonamy się, kto jest bardziej agresywny. Ja czy te dziki?
Nie wyglądasz, wydaje mi
No właśnie. Na razie wam tego nie zdradzę. Później, nie wiem, czy zdążę, oczyścimy tę jaskinię i nie wiem, czy zdążę zająć się mm, orkami, orkowymi patrolami. Ale wtedy bym musiał już przy, po, trochę pakować w umiejętności, więc dajcie znać, w co mam pakować. No to co? No, żegnam się. E, trzymajcie się. Cześć.